Polska wciągana w skandal stulecia. Niemcy powinni milczeć. W ciągu ostatnich dni politycy wyrazili zdecydowane stanowisko w sprawie oskarżeń dotyczących udziału Polski w sabotażu gazociągu Nord Stream. Rządowe oświadczenia odrzucają te zarzuty, nazywając je rosyjską propagandą. Oficjalne stanowisko podkreśla, że Polska nie miała żadnego udziału w tym incydencie, a oskarżenia są postrzegane jako próba dezinformacji mająca na celu skłócenie sojuszników w Europie. Do wszystkich inicjatorów i patronów Nord Stream 1 i 2, jedyne, co powinniście dzisiaj zrobić, to przeprosić i siedzieć cicho, skomentował premier Donald Tusk. Słowa skierował głównie do Niemców, ale też wszystkich europejskich krajów, które korzystałyby z surowca płynącego tym gazociągiem. Premiera poparł szef prezydenckiego Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera, podkreślając, że w tej sprawie panuje całkowity konsensus w Polsce pomiędzy stronami politycznego sporu. Insynuacje pojawiły się po wypowiedzi byłego szefa niemieckiej Federalnej Służby Wywiadowczej, Augusta Hanninga, który publicznie stwierdził, że sabotaż nie mógłby odbyć się bez znaczącego wsparcia logistycznego ze strony Polski. Sugerował, że polskie służby wywiadowcze odegrały tu kluczową rolę, a sam atak był wynikiem koordynacji na najwyższym szczeblu politycznym obu krajów. Istniały porozumienia między Wołodymyrem Zełenskim i Andrzejem Dudą w sprawie